Cześć, siemanko, z tej strony evorio, witam was w kolejnym odcineczku. Dzisiaj pozostał nam ostatni quest z serii Ratujemy dupy wielkich kapitanów. Morfeusz i Trinity, tak jest. Dawno nie nagrywałem Matrixa, więc pewnie znowu nie pamiętam, jak się gra. Lewy, prawy, spacja, shift. No, takie tam. Okej. No, od razu shotgun. Yo, yo. Put your hands up in the air. What, what, what? Gdzie mają karabiny jakie fajne. Ty, zero odrzutu. Zero odrzutu te karabiny mają. Znaczy w sumie na ręcach im widać odrzuta. Ale same postacie jako tako się nie ruszają. I gdzie mamy iść? Tu na pewno nie. O, no, ja chciałem skoczyć, a nie animacja. Od razu wszystkich zniszczyłem. Jednym ciosem, nie pamiętając, jak się gra. Tak, to można grać. Okej, I know. Ty, jak się biło, jak się biło. Prawym się chwyta, lewym się bije, tym się zabija, tym się tak robi. Okej.
Neo, they hit the car with a grenade. We've been pinned down.
Okay. <clears throat> Temu zaraz weźmiemy. Tak, no dobra, może nie. Okej, stracił tarczę. Komandosy. Bardzo fajne chłopaki. Zresztą. Spowolnione tempo nam tutaj celowania nie poprawi. Dobre są, dobre są, dobre są. Czekaj, kontrolem się wywiniemy. I puf. No, nie mów, że wstanie. Twarde te wojaki są. <laughs> Dobra, zmieńmy broń na... A w sumie... Jak zmienić broń? Dobra, dwójeczką. Tu są jeszcze. A gdzie kamuflaż? Gdzie kamuflaż macie? Widzę was. W sumie takie słabe z nich żołnierzyki. Checkpoint reached. Co to, co to, co to, co to?
Neo, there are more SWAT teams en route. We have to move quickly.
SWAT. No dobra, jak więcej SWAT. Ojej. Czy oni taktycznie działają? Chyba nie, chyba nie. Też tak umiem, też tak umiem. Jeszcze się podniesiesz, jeszcze, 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 jeszcze. Kung Fu Panda z ciebie żadna. Ale jak się stawia, ty no umarł, a jeszcze bije. To jest wola walki. Jeszcze nie umarł? Wstanie i wstanie jeszcze. Po tym to się już nie wstanie. Całkowicie na poważnie. Ululul. Dobrze, w jednej linii się ustawili. Ale powinno ich zdjąć wszystkich. Dobra. Tak sobie poradzimy. Chyba tylko jeszcze jeden jest. Ale fajnie ich wygina w sumie. Ulala.
Amunicji namarnujemy. Ela. Aż Edek. Ty, a nawet w Matrixie umie się bić ten policeman? Okej. Jednak nie robimy ciosu. Nie, nie robimy. I on się zamieni w agenta, ja to wiem. Ja to wiem. No pewnie rację miałem. Miałem rację i teraz pewnie jakieś bomby nam zrzuci.
It's an agent!
Neo, grenade launcher.
Pełne HP.
Now.
A nie mamy... Ty, ja nie mam grenade launchera żadnego. No i co teraz? Jakieś te... Może tam gdzieś będzie. I pan Neo skakać to nie umie. Nie, tu tylko jakieś sekretne laptopy. Ej, co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Co się stało? Że co? Ktoś zginął? Nie.
We've got company.
Neo, there are more SWAT teams en route. We have to move quickly.
No spoko, SWAT-em się zajmę. <clears throat> Może ewentualnie tamta misja była na czas? Nie wiem, nie patrzyłem nawet na te wskaźniki wszystkie. Więc nie wiem, co by tu mogło być nie tak. No trudno, zobaczymy, zobaczymy.
Pyk. O, co ty robisz, Neo? Jeszcze coś jest? Tam jest jakiś gościu. I zaraz powinni wybiec. O, właśnie oni. Dobra, myślę, że teraz sobie damy radę z panem helikopterkiem. No okej. Zmieniaj się, bo już patrzeć nie mogę na ciebie.
It's an agent!
Neo, the grenade launcher.
Mhm.
Now.
No, okej, no mam. Gościu rozkazuje mi tak samo, jak rozkazywał w pierwszym odcinku, pamiętacie? W sumie, co z tego, że grenade launchera użył? Wow, no tak, HP mi zjeżdża pięknie. Zaraz go zdejmiemy. Troszeczkę się doładujemy. A, mam tego. Okej. Czyli już po misji chyba będzie. Krótko dość.
We can take it from here. Make sure everyone gets out in one piece.
Joki karabin.
I'll stay with you.
No.
No. We need to prep the ship for departure.
A, wiedziałem, że no. Nie, bo ja muszę sam.
Neo, hurry.
Hurry, hurry, okej. Co, będzie wszystko? Taki krótki odcinek. To dobrze, że ja chociaż umarłem, to się coś działo więcej. O, jakie moce tajemne nam tutaj sprzedasz? Takie coś mamy.
Dobra, Aerial Killing Blow. Najpierw zobaczymy. Pyk, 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 takie zabójstwa. Dobra, mogą być. To uzyskałem nowe zabójstwo, więc ja was żegnam, no co będę więcej mówił. Do następnego odcineczka, pa pa.
Tylko nie koniec odcinka. Subscribe. Mój ziom.